Kiedy leje jak w cebra, błoto wciąga po kostki, jedno jest pewne: zawody I P S C nie wybaczają błędów. Dzisiaj opowiem Ci, jak zaliczyłem swoją pierwszą glebę na torze w Rybniku, czego ten moment mnie nauczył i jakie z tego wyciągnąłem wnioski. Ale najpierw zobacz, jak wyglądały same tory i pośmiej się trochę z mojej analizy własnych błędów.
To było tyle od celu przecież.
Plan na tor numer jeden to przede wszystkim prędkość i strzelanie w ruchu, co się dosyć dobrze udało.
Gotów. Uwaga.
Nie wziąłem jednak pod uwagę tego, że kolimator będę miał cały czas zalany, no i te krople no, nie ułatwiały mi, mi celowania. Finalnie dojechałem tutaj z dziewięcioma czarkami do końca. Nie ukrywam, że nie jestem zadowolony z tego wyniku. Jakbym to zrobił następnym razem? No następnym razem na pewno bym troszeczkę zwolnił, żeby, żeby było czyściej na tarczach.
Zładuj. Sprawdziłem strzał kontrolny, kabura.
Nic nie widać.
Twój czas dziewiętnaście.
Jakbyś mnie mógł puścić w miarę szybko.
Na torze numer
Nie ma sprawy.
Co?
dwa moim celem było
Nie ma sprawy.
O,
jeszcze szybsze strzelanie i jeszcze bardziej czyste, bo te dziewięć czarków z poprzedniego toru mnie troszeczkę dojechało.
Uwaga!
No niestety szybkość tutaj jest zdradliwa, w wyniku którego zaliczyłem glebę. Udało mi się pozbierać w miarę szybko, ale całość planu mi się już rozjechała. Tak, wymiany nie w tym miejscu, nieodpowiednia kolejność ostrzeliwania tarcz, ale summa summarum jestem zadowolony. Mimo gleby na tym torze udało mi się go strzelić na full house, także mission accomplished.
Jeśli komora pusta, oddaj strzał kontrolny. Kabura! Range is clear! Czas!
No, tor numer trzy, start z pozycji siedzącej, broń na stoliku.
Uwaga!
Ten tor był dla mnie takim plasterkiem, bo emocje po glebie no, były przeogromne, lecz dlatego nie chciałem tego powtórzyć. Wszystko bardzo, bardzo spowolnione. To jest jeden z moich ulubionych momentów. Tutaj idę, idę, idę i nagle o! Tutaj bym się mógł zatrzymać, tak to zaplanowałem. Powiem tak, po glebie ten tor był dla mnie na przetrwanie i na e, zbudowanie wiary w siebie na nowo. Udało się, do przodu.
Ładuj. Komora pusta.
No i można przygotowywać się do kolejnego stage'u.
Oddaj strzał kontrolny. Kabura. Dziękuję.
Czwarty i ostatni stage to naprawdę fajna zabawa. Popery dosyć daleko, wszystkie właściwie to płytki, wszystkie strzelone w jednym ruchu. Tutaj tej tarczy akurat nie powinienem był strzelać, ona zupełnie inaczej wyglądała w moim planie. Plan się trochę rozjechał, ona powinna być strzelona dokładnie w tym miejscu, ale e, czysto, bez żadnych dostrzałek. Dobry generalnie e, przebieg, fajny czas, zadowolony jestem z tego, z tego ostatniego toru. Myślę, że swobodnie można podsumować całe zawody. Rybnik to fajna impreza, a po tym wszystkim wyciągnąłem trzy proste wnioski. Po pierwsze, jak na drodze, dopasuj prędkość do warunków. Nie ma wyniku wartego kontuzji, a bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Po drugie, bądź pewny swojego sprzętu. E, buty w tym wypadku najważniejsza kwestia. Moje trail runnery, e, mimo iż przeszły ze mną kilka tysięcy kilometrów, to nigdy nie były ćwiczone w warunkach szybkich zrywów na trawie. No i gleba była tylko kwestią czasu. Teraz już to wiem, mogłem tego uniknąć. A po trzecie, błoto spłuczesz, ego też, ale doświadczenie zostaje. I za to właśnie kochamy I P S C. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, wiesz co robić, a w komentarzu możesz się podzielić tym, jakie Ty miałeś swoje największe potknięcia i gleby i jakie z nich wyciągnąłeś wnioski. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia na torze.